Siemanko, witam. Dzisiaj tak troszeczkę inny temat niż blacharski. Po godzinach muszę się w końcu wziąć za doprowadzenie swojego samochodu do jakiegoś wyglądu. Jak to mówią, szewc w dziurawych butach chodzi. Jak widać, pewnie niektórzy się domyślą, typowa przypadłość grupy Volkswagena, łuszcząca się farba na plastikach, która schodzi sobie bardzo ładnie pod paznokciem. O. I to już tak się bardzo nieładne zrobiło, że w końcu trzeba to zrobić. Jedno już naprawiłem, już opracowałem patencik na to. Można by to wszystko zdrapać. Paznokciem zostawić szare, bodajże chyba Volkswageny to mają na szaro. No to jest akurat od Seata, ale ja to zrobię ładnie czarnym, czarnym lakierem strukturalnym. Ale przygotowanie tego, no teraz bym to musiał zdrapać, zmatować papierkiem i wtedy dopiero pomalować. Ja mam na to inny patent. Już Wam pokazuję jaki. I tak wygląda wyczyszczone. Ja do piaskowania, do oczyszczania strumieniowo-ściernego używam poligritu. On jest akurat taki drobniutki już, przetarty, zużyty, więc jest delikatny dla plastiku. Robi taką delikatną aby strukturę. Więc przy tym lakierze strukturalnym, jak to pomaluję, to pokażę, jak to wygląda na gotowo. Bardzo ładna strukturka wychodzi. No i tak sobie wyglądają te plasticzki na gotowo. Mają, jak widać, taką lekką strukturkę. Yy. Jeszcze muszą teraz dokładnie wyschnąć. Nie mogę ich za bardzo dotykać. Ale na pewno wyglądają o wiele lepiej niż przed tym zabiegiem. No i na pewno to, że zostały delikatnie oczyszczone tym poligritem, na pewno ta strukturka też jest bardziej taka, nie łapię telefon ostrości, kurczę. Jest bardziej taka ładniejsza ta strukturka niż normalnie, tylko miałoby to być z tego, z tego sprayu. Tak sobie to wygląda. Czymś takim to było zrobione. Lakier strukturalny z Nowola Babola. Dobra, poczekam, aż to wyschnie. Poskładam. Jeszcze mi tam zostanie parę plasticzków do zrobienia, ale, ale tego sprayu mi brakło. Będę musiał go dokupić i jak dokupię, to wtedy resztę porobię. Dzięki, pozdrawiam.